Urząd Gminy Raciechowice przedstawia. Czy chciałbyś załatwiać sprawy administracyjne bez konieczności wychodzenia z domu? Mamy dla Ciebie rozwiązanie. Załóż profil zaufany. Zarejestruj się na platformie ePUAP w w w kropka e p u a p kropka gov kropka p l i złóż wniosek o profil zaufany. Następnie wyślij swoje zgłoszenie. Teraz zweryfikuj swoje dane w wyznaczonym punkcie potwierdzającym, na przykład Urzędzie Gminy lub Urzędzie Miasta. Po weryfikacji danych otrzymasz dostęp do swojego profilu zaufanego. Od teraz załatwiaj sprawy administracyjne drogą elektroniczną, bez konieczności wychodzenia z domu. ePUAP to takie proste.